Tylko nie wiedziałem, czy to ty. Bo Karol Ziemniak, ale to...
Dzień dobry, tutaj jest, tutaj my teraz i jedziemy teraz kolejnym maratonowym odcinkiem, gdyż zrobiliśmy, w końcu doszliśmy do fabularnej.
No.
Może to nie będzie maraton, bo to z dwóch odcinków możliwe, że będzie się składał. Ale dokończmy misję fabularną, inaczej nam się nie zapisze.
Mhm.
No dobra. Statek z niewolnikami. Musimy tych niewolników wypuścić. Więc tego, tego statku nie wolno nam zniszczyć.
Dlatego będzie trudno.
Zanim on nam zwieje.
O, włączyłeś sobie ten sprint.
Speed. Co to zrobimy? Okej, zanim ten pan mi zniknie z oczu.
Raczej się przybliżę. Już znika. Jak niby masz to zrobić, że nie możesz go zniszczyć? Ale...
Tyle tych zielonych punktów. Don't sink the ship or you kill innocent people. Shoot the weak points to slow her down. Aha, czyli mamy ten, tylko tą broń i mamy zestrzelić wszystkie słabe punkty, żeby jej przypadkiem nie zniszczyć. Okej? Żeby tego statku nie zniszczyć.
Ale go osłabić. Żeby <laughs> jakoś mogli uciec.
No, nie zestrzeliłem kolesia. Okej, trzeba zestrzelić y, słabe punkty, żeby, żeby nie zabić tego.
Najstraszniejsze jest... Najstraszniejsze jest to w tej grze, że ten statek się musi gibać.
Ty nie, nie wiedziałem, że on może atakować, ale okej.
W zasadzie to by miałoby sens.
Dawaj, dalej zestrzelamy. Zostały tylko trzy słabe punkty. Dobrze, strzeliłem kolejny.
Dobrze jest to, że ta broń nie musi ci się ładować.
Wow. Dobrze.
I ostatni. Nie. A?
No nie, znowu.
Uważaj, żeby nie stanął w górze.
Moja celność snajpera na level level punktek.
Jak jest czerwony, to od razu puszczaj.
Okej, wystrzeliliśmy, uwolnił. Something odd is happening. This is catch her no time.
O, wypuścił.
Men are jumping overboard. Forget the price and save them Alonso.
I teraz jeszcze tych wszystkich uratować.
No to powinno się udać.
Żeby tylko przeżyli. Oczywiście to wygląda. Jak w Minecrafcie villagera na chaczkę.
Za dużo Minecrafta. Ale okej, załatwimy ich. To w sumie mi też to kojarzy się z łapaniem ludzi na wędkę.
No.
Ale uratowaliśmy topiącego się człowieka. Idziemy teraz z powrotem do Lamego.
Znaczy ludzi.
I o ile pamiętam, wtedy się skończy nasza misja. Ale trzyminutowa to będzie dodane jako dodatek do odcinka. Krótki dodatek do odcinka, takie krótkie zakończenie, można powiedzieć, misji. Nie będę robił go kolejnego piętnastominutowego. Bo jeszcze zamierzam ten. Zamierzam z Michałem, on nie przyszedł tutaj, żeby ze mną nagrywać, on przyszedł tutaj, żeby ze mną grać na konsoli, więc wracamy do niego, jak zakończymy misję fabularną, to wtedy dojdziemy w końcu do końca. Wrzucimy filmik na YouTube, kiedy w końcu będę miał internet, bo nie mam go teraz. Ten. The man afraid lives no longer. Yet no, which is... Tak, w końcu skończyliśmy te misje fabularne. Tak, pięciominutowy odcinek nagrywania Piratów. Tak, jako dodatek taki do kończenia. Do zakończenia chaptera drugiego.
Mhm.
Dobrze, nie będę robił misji, bo nie chcę was zanudzać. Jak zrobię, rzucę internet, to będzie. Tak, dostajemy szósty level, new customization, new ship available, new... Okej, wszystko zrobimy później. A teraz się żegnamy z wami. Do widzenia, pa pa i cześć.